Witajcie moi kochani. Moi drodzy, na samym początku chciałam Wam wszystkim z całego, z całego serca podziękować e, za wszelkie formy uznania. Ja jestem naprawdę w wielkim szoku, e, jak bardzo doceniacie moją pracę dla Was. Jesteście naprawdę najbardziej świetlistymi istotami na, na, na świecie i ja naprawdę mam ogromne szczęście, że wszyscy świetliści skupiają się tutaj na Mystykonie. Także moje wielkie ukłony i podziękowania w Waszym kierunku. Kochani, a dzisiaj zrobimy sobie krzyż celtycki i zobaczymy, co tam ci na górze chcą nam przekazać. Najpierw, kochani, sprawdzimy sobie energię panującą teraz w Twoim życiu. I oczywiście, kochani, będziecie od razu wiedzieć, czy to jest czytanie dla Was, czy też nie. Nawet jeśli to nie będzie Wasza energia, to czasami warto sobie posłuchać czytania do końca, żeby na przykład wyciągnąć jakieś ciekawe impulsy. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę, kochane uniwersum, o jasne przesłanie dla moich świetlistych duszek tutaj na tym kanale. Twoja energia, Twoja sytuacja na teraz. <clears throat> Wow, mamy cesarzową. No to jest Twoja energia. Nawet jeśli jesteś mężczyzną, pamiętajcie, kochani, że wszystkie żeńskie karty z tarota, czyli królowe, cesarzowe, to jest energia oglądających, nawet jeśli jesteś mężczyzną, a wszystkie męskie energie to jest osoba, z którą masz do czynienia. Tak czy siak, kochani, zaczynamy. Pamiętajcie, że w tych czasach teraz bardziej liczy się z, y, obraz karty, jak, jak, jak jej określenie. I my mamy przepiękną kartę, kochani, ja Wam ją pokażę. To jest karta cesarzowej, która mówi, zobaczcie, co ona robi. Ona siedzi na, na swoim mm, tronie, piękna blondynka, e, w ręku czy na rękach trzyma dzidziusia, czyli jest wspaniałą matką, troskliwą, kochaną. To jest cesarzowa, która kocha naturę, Czyli jej tron jest gdzieś w lesie, gdzieś na łonie natury. I zobaczcie, co ona robi. Ona wszędzie, wszędzie, tak, nić na tym właśnie wrzecionie. A w kartach, wiecie, i, i w tarocie, i jak również Era Taliquanto, to wrzeciono jest symbolem przeznaczenia. Ona jest połączona z naturą, jak powiedziałam. Yy, obok niej leży miecz, tarcza ochronna. Ona to wszystko odłożyła na bok, czyli ta cesarzowa na tą chwilę, ona jest w swoim spokoju, w swojej ciszy, ona jest uziemiona. Ona sama wzięła sprawy w swoje ręce. Jest połączona ze światem zwierząt, ze światem natury. Przestała walczyć, bo miecz jest wbity w ziemię, jak również przestała się chronić, może przed wpływami z zewnątrz, bo tak naprawdę ona wie, że jej nic nie grozi. To jest cesarzowa pełna spokoju, miłości, miłości do siebie, do swojej rodziny i do całego świata. Taka teraz panuje energia. Teraz zobaczmy, kochani, jaka energia z góry, z eta właśnie działa w Twojej energii. Pięknie, że się pokazało. Od razu pokazały się moje wspaniałe, ja mam ciarki na całym ciele, bo to jest przepiękna energia, kochani. Jaka energia działa z góry? Słuchajcie, mega, drugie arkana wielkie, czyli mamy kartę śmierci. Kochanie, Ty zostawiłaś coś za sobą i uniwersum powiedziało, to jest energia działająca z góry. Tu nadchodzi wielka transformacja. Coś umarło i wiecie, co umarło? Ja tu czuję ogromną energię właśnie tej walki, walki, chronienia siebie. Tego już nie ma. Ty jesteś w pełnej harmonii ze sobą i ze światem. I teraz uniwersum powiedziało, ok, to my wprowadzimy jeszcze w Twoje życie transformację. Czyli to stare ja um, umarło i zaczyna się po tej śmierci, tej starej Twojej części, zaczyna się transformacja. I ja myślę, że tą transformacją jest to, że wchodzisz w energię cesarzowej. Ok.
Po jednej karcie, ale zobaczcie, kochani, ile można wyczytać z jednej karty, jakie mocne przesłania. A Runic Tarot to jest w ogóle mm, mój ulubio-, moja ulubiona talia. I też tutaj e, zobaczcie, kochani, na tej karcie mamy runę Berkana. Czyli Berkana mówi o otwarciu się duszy, o samotności. No i ona tutaj w sumie, co prawda nie jest samotna, ale ona jest sama. A sama to znaczy jestem sama, ale ze wszystkim dookoła. Nie samotna. I Berkana mówi o czymś nowym, o, o budzeniu się do życia i właśnie otwarciu się duszy. A na karcie śmierci, kochani, mamy runę Ansuz. To jest runa Boga. I zobaczcie, no cóż mam powiedzieć, pytaliśmy o energię działającą z góry. Czyli tutaj Bóg siedzi za sterem i wprowadza w Twoje życie transformację. Mega. Co niesie ze sobą ta sytuacja, ta Twoja transformacja, w której Ci Pan Bóg pomaga? Właściwie ja nie lubię tego określenia Pan Bóg, bo dla mnie to jest wszystko. To nie jest jakiś Pan, przed którym ja się korzę. Dla mnie to, to jest taki, e, taki dobry ojciec, który, czyli tym Bogiem może być uniwersum, świetlisty świat duchowy, ale też bogami jesteśmy my, bo my jesteśmy częścią tego wszystkiego pięknego. Więc um, to jest naprawdę piękna energia. Co niesie ze sobą ta sytuacja? Dziewiątka monet. Hm. Kochani, Ty wchodzisz w swoją stabilizację, w swoją obfitość. Dziewiątką monet masz to, osiągasz to wszystko, czego Ci potrzeba. Więc co? Odnoszę wrażenie, że zrozumiałaś, że nie wszystko, czego chcesz, czy nie wszystko, czego chciałaś w przeszłości, jest dla Ciebie pozytywne. I tutaj odnoszę wrażenie, że ta sytuacja niesie z sobą to, że Ty zauważasz, jak naprawdę bogatą, wspaniałą, przepiękną kobietą jesteś. I moi drodzy, mamy dwie runy. Mamy Turisas, kochani, siła Stwórcy.
Czyli tutaj znowu doceniasz właśnie to, to wspaniałe, co Ci uniwersum daje, to, co już masz, to, to, tą swoją piękność, to swoje bogactwo, w którym się znajdujesz. I mamy również runę Uruz, czyli powracasz do korzeni, kochani. Uruz, siła taka pierwotna, dokładnie z taką energią się rodziłyśmy przed milionami laty i do tej energii wracamy, kochani. Wracamy do korzeni. Wow. Okej. Okay. O, aż mi normalnie, słuchajcie, zimne poty mi oblewają. Tak, tak piękna jest ta energia. A teraz zobaczymy, co było przedtem. Co było przedtem? Kochani, przedtem z energią rycerza Pentakli tak naprawdę to Ty byłaś w swojej stabilności, ale to był taki bardzo powolny ruch w Twojej stronie. Co prawda była ta stabilność, ale mm, to było wszystko powolne dla Ciebie. Dla Ciebie wszystko szło powoli, takie dążenie do jednego celu, do drugiego celu. To wszystko było za wolne. To było wcześniej. A zobaczcie teraz. Teraz ta cesarzowa siedzi sobie na swoim tronie i jej się nigdzie nie spieszy, kochani. Okej. Nadzieje lub lęki na ten moment. Nadzieje lub lęki. I powiem Wam, tak mało kart to ja jeszcze nigdy nie miałam na tym stole. Nadzieje lub lęki. Nadzieje na dziewiątka kielichów, kochani. Tu jest ogromna nadzieja na to, że dla tej cesarzowej nadejdzie również i ten czas, kiedy ona spełni się emocjonalnie, kiedy się spełni uczuciowo, kiedy dostanie tyle miłości, ile ona jest w stanie dać. Czyli praktycznie dziewiątka kielichów mówi, dostaję tyle uczuć, dostaję to wszystko emocjonalnie, czego pragnę i dokładnie tyle samo daję komuś. To były nadzieje i lęki. <laughs> Właściwie nadzieje. Okej, no to sprawdzamy znowu jedną kartę. No zobaczymy, co się pokaże. Dalsze tendencje, moi drodzy. Dalsze tendencje.
Takiego krzyża jeszcze nie mieliśmy. <laughs> I dalsze tendencje. Mamy dwójkę monet. Tu będę musiała dokładać. No na pewno mamy do czynienia z wybieraniem opcji, ale wiecie co? Tutaj y, zarówno on, jak i ona siedzą sobie, pokażę Wam, siedzą sobie gdzieś tam w szczerym polu, e, zajadają jakieś mięsko i tak naprawdę im się wiedzie dobrze. Pomimo tych, wiecie co, tutaj, tu trzeba dokonać wyboru, ale to się nie spieszy. Ja na każdy wybór dam sobie czas. Nawet jeśli w tej chwili, czy to mówimy o dalszych tendencjach, jeśli w przyszłości będziesz musiała podjąć jakieś decyzje, kochanie, to ja odnoszę takie wrażenie, jak to się po niemiecku mówi, abwarten Tee trinken, czyli odczekać, napić się herbatki, przemyśleć i całkiem na luzie dokonywać wyboru. Więc ja tutaj nie czuję takiego nacisku na ten wybór. Fajnie, że mamy wybory, bo gorzej jakbyśmy nie mieli tych wyborów. Czyli, ale tutaj odnoszę wrażenie, ty już dorosłaś do tego, aby podejmować ze spokojem decyzje. Zobaczymy dalsze tendencje, bo ta dwójka monet nie do końca mnie satysfakcjonuje. I mamy runę Raido na tej karcie. Oczywiście mamy słońce, mamy pełne żołądki, mamy piękną naturę i runę Raido, która mówi o ruchu, czyli tu będzie ruch. Ruch, który mówi właśnie, ty będziesz podejmować decyzje, będą stawia, stawiane wybory na twojej drodze, ale ty dasz sobie czas, ty nie będziesz niczego ponaglać, ty nie będziesz wpadać w panikę, jeśli jakiś trudny wybór się pojawi. Ty po prostu całkiem na luzie, ze spokojem posłuchasz, co ci serce odpowiada i wtedy będzie ruch, czyli dokonasz wyboru. Co jeszcze? Dalsze tendencje. Mamy króla buław, mamy trójkę buław i mamy wisielca. On co prawda był odwrócony i ja go tak wezmę, tak jak on mi wypadł. Kochani, dalsze tendencje to jest, to są po prostu takie, że jakiś król buław to jest, wiecie, to gorące ciacho pojawi się w Twoim życiu.
Ten ktoś okaże ogromną prezencję. On praktycznie wpadnie taki pełen ognia w twoje życie. Mówię, jak, jak ci przejdzie przez pokój gościnny, to się yy, cały parkiet spali. Tyle ognia ma w sobie. Yy, pokażę wam. <laughs> Zobaczcie, co się będzie działo. Czujecie? Bo wyobraźcie sobie, dziewczyny i chłopaki, wpada taki król bądź taka królowa z takim ogniem do was, yy, do pokoju gościnnego, że w momencie, kiedy on wchodzi, to pali się telewizor jak taka błyskawica, wiecie? Firanki się spaliły, już leżą na, na podłodze. Yy, yy, o matko. Kot uciekł pod stół. Taki król oto się pojawi. I wiecie co? I z tym królem zaczniecie snuć plany na przyszłość. Stwierdzicie, że idziecie za swoimi tęsknotami, że teraz to już czas ruszyć do przodu. I wiecie, co ten król zrobi? On was wyciągnie z tej pozycji, czyli z tego wisielca, czyli kiedy może, tak jak tu ta cesarzowa, wy sobie siedzicie gdzieś tam, żyjecie w tym swoim świecie, transformujecie, doceniacie to, co mamy, ale tak naprawdę nie ma za dużo ruchu. A ten król, ten gorący, postawi was znowu na nogi. Czyli wyobraźcie sobie, wy sobie gdzieś tam wisicie, a on przyjdzie, pościna te liny i znowu staniecie na nogi. I co się wydarzy? Pójdziecie za swoimi tęsknotami. Ja tu usłyszę ręka w rękę, ruszamy do przodu. I wiecie co? Jest, i czuję tutaj taką właśnie ambiwalentną energię, bo ty jako cesarzowa wróciłaś do swoich korzeni, do tych korzeni tej miłości, tej matki, tej kobiecej energii. Cieszę się z tego, co mam. E, czyli ta taka bardzo feminina energia, a tutaj nagle wskoczy taki gorący gościu. Pamiętacie, wyobrażacie sobie taką scenę, na pewno znacie tą scenę, jak gościu łapie kobietę gdzieś tam, jaskiniowcy, wiecie, ona sobie gdzieś tam się chowa e, za krzakami, on podchodzi, bierze ją, e, zarzuca na plecy i sru do jaskini. Dokładnie taką energię tutaj e, czuję, że ten ktoś naprawdę, on nie będzie dużo dyskutował. On po prostu weźmie co jego, ale w pozytywnym słowa tego znaczeniu. Weźmie co jego, przejmie ster, tęsknoty, patrzymy do przodu, ruszamy w nowym kierunku. Kochani, tu będzie ogień, ogień, ogień. I ty nagle z tego wisielca staniesz na nogi i powiesz, dobrze, królu, prowadź. Taką energię tutaj czuję.
I tak, dobra, mamy runę łączną, mamy otale i mamy giebo. Kochani, no cóż więcej, połączenie, które będzie dla Ciebie darem z tym królem buław. E, następna, e, also, also uh, zaczyna się po niemiecku, mamy Tiwaz. Tiwaz to jest e, runa Boga Tyra, to jest bycie dla siebie. Wy będziecie dla siebie w tych waszych tęsknotach, w tej waszej podróży w przyszłość. I wy będziecie dla siebie centrum świata, bo również o tym mówi ta runa. A jeśli chodzi o naszego wisielca, mamy runę Aiwaz. Otworzy się nowy portal. Otworzy się nowy portal. Um, to jest połączenie duchowe, głębokie połączenie, kochani. O, Zygmunt nam to potwierdził. No i co? Ja bym tak to zostawiła, kochani. Tu nie ma więcej co, co dodawać. Mamy przepiękne, jasne, mądre, głębokie czytanie. Wiecie co, ale jeszcze nie wytrzymałabym, jakbym nie wyciągła runy. Bo aż jestem ciekawa, która runa nam się powtórzy. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa pieczętuje to czytanie? Mam, mam coś? Ha! Ja nie mogę. Kochani, widzicie, co mamy? Patrzcie. Dokładnie tą runę mamy. Tą samą runę łączną. Czyli mamy Giebo, dar, mamy otale, połączenie. Mamy dwie otale i mamy Giebo. Moi drodzy, ja dziękuję bardzo, kocham, bardzo, bardzo mocno naszym świetlistym duszkom ze świetlistego świata duchowego. Dziękuję uniwersum za tak piękne, głębokie i proste czytanie. A Wam, kochani, życzę, aby to była Wasza energia. Buziaczki. Mua.